Morskie opowieści kapitana Czochracza. Skala Beauforta. Witam wilki morskie, jak i żeglarzy portugalskich. Za nazwą żeglarz portugalski nie kryje się osoba, ani osoby, a rurkopław o polskiej nazwie bąbelnica bąbelcowa lub żywłoga. Jest to niezwykłe, żywe stworzenie, a ściślej cała kolonia kilkudziesięciu parzydełkowców. Cechą charakterystyczną jest napełniony powietrzem pęcherz, który unosi się po powierzchni wody. Pod nim zwisają w toni wodnej liczne polipy. Zaopatrzone są one w parzydełka ze z niezwykle silnym jadem. Kontakt z toksyną może być śmiertelny dla człowieka. Żeglarze, jak sama nazwa wskazuje, unoszą się na powierzchni wody i wystawieni są na łaskę i niełaskę wiatru. Nie mają możliwości samodzielnego ruchu. Na pewno każdy wilk morski, jak i osoba niekoniecznie interesująca się za bardzo sprawami marynistycznymi, słyszał określenie skala Beauforta. Ale o co chodzi z tą skalą? Skąd się ona wzięła? Kto to był Beaufort? O tym wszystkim w dzisiejszym filmie. Francis Beaufort. Bohaterem naszego odcinka jest pan Francis Beaufort. Urodził się on w tysiąc siedemset siedemdziesiątym czwartym roku w miasteczku Navan w Irlandii. Jego rodzina miała niemieckie korzenie. Młody Beaufort już w wieku trzynastu lat zaciągnął się do brytyjskiej Royal Navy. Był niezwykle zdolnym i ambitnym oficerem. Szybko piął się po stopniach kariery. W latach tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty do tysiąc osiemset brał udział w walkach z Francją oraz wyprawach badawczych. Został nawet poważnie ranny w jednej z walk z korsarzami. W tysiąc osiemset dwudziestym dziewiątym roku pan Beaufort został mianowany naczelnym hydrografem Royal Navy, kierownikiem biura hydrograficznego. Na tym prestiżowym stanowisku pozostawał przez dwadzieścia pięć lat. Pod jego nadzorem powstawały dokładne mapy morskie wybrzeży Afryki, Azji, Bliskiego Wschodu i Australii. Co ciekawe, pan Beaufort wspierał kolejną słynną postać, mianowicie pana Karola Darwina w jego pracach. To właśnie dzięki Beaufortowi doszło do wypraw badawczych, między innymi H M S Beagle, podczas których pan Darwin poczynił swoje obserwacje. Później owe obserwacje i badania zaowocowały słynną teorią doboru naturalnego.
Ale wróćmy do pana Francis Beauforta i skali nazwanej jego imieniem. W tysiąc osiemset piątym roku pan Beaufort dowodził okrętem H M S Woolwich. Jego dotychczasowe doświadczenie pokazywało, że istnieje konieczność ujednolicenia raportów z obserwacji pogody. Takie ujednolicenie i usystematyzowanie tego pozwoliłoby na ustandaryzowanie procedur i instrukcji dla kapitanów. W tym celu Francis Beaufort opracował skalę siły wiatru. Początkowo skala miała trzynaście stopni, czyli od zera do dwunastu i była oparta na obserwacji żagli statku, określała, ile żagli można bezpiecznie rozwinąć przy danym wietrze. Później została przekształcona na skalę opisującą wpływ wiatru na morze, jak i na ląd. Pan Beaufort zmarł w tysiąc osiemset pięćdziesiątym siódmym roku w wieku osiemdziesięciu trzech lat w Londynie. Jego imieniem zostało nazwane morze na północ od Alaski. Jego imieniem też została nazwana mała wysepka, ale tym razem z zupełnie drugiej strony świata, mianowicie na Antarktydzie. Zapamiętany został jako propagator i łącznik pomiędzy światem nauki i praktyki morskiej i to właśnie dzięki takiemu podejściu Royal Navy zyskała przewagę technologiczną nad flotami innych krajów. Jego imieniem zostało też nazwane kilka okrętów brytyjskich, w tym na przykład moja ulubiona pogłębiarka. Wiatr. Jeśli w dwóch różnych miejscach na Ziemi jest różne ciśnienie, to w naturalny sposób będzie się chciało ono wyrównać. Aby mogło się to stać, to masa powietrza musi się przemieścić z jednego miejsca na drugie. Powstaje coś, co nazywamy wiatrem. To zwykle na morzu powstają duże różnice temperatur pomiędzy powietrzem a podłożem. Ciepłe powietrze unosi się i powstają niże. Na morzu nie ma drzew ani gór. Powietrze ma całkowitą swobodę w przemieszczaniu się. Dlatego to na morzu wiatr ma prawdziwe pole do popisu i hula najbardziej. Wiatr na lądzie wyraźnie spowalnia, napotyka tutaj drzewa, zabudowę, wzniesienia terenu i tak dalej. To wszystko spowalnia wiatr. Choć w skrajnych przypadkach oczywiście wiatr nadal może być niebezpieczny. Każdy na pewno słyszał o katastrofalnych skutkach, cyklonach czy tornadach. Taki silny wiatr jednak zwykle powstaje nad wodą i dopiero potem ewentualnie przemieszcza się nad ląd. Ale to temat na osobny film. Przypominam, że pomysł skali siły wiatru powstał w tysiąc osiemset piątym roku. Nie mierzono wówczas prędkości wiatru. Skala więc miała charakter bardzo opisowy i opierała się na zjawiskach, jakie wiatr o określonej sile wywołuje. Jednym z takich wyznaczników jest na przykład wypełnianie i praca żagli, jak i załamywanie się fal, czy powstawanie białej piany na ich grzbietach, porywanie drobinek wody czy widzialność.
Dopiero później do poszczególnych stopni skali zostały przypisane konkretne prędkości wiatru. I mówimy tu o stałym wietrze, a nie o pojedynczych porywach, które mogą być nieco silniejsze. Tak więc zapraszam Was na być może nieco nudniejszą część filmu. Ale to właśnie opis każdego stopnia skali jest kluczem do zrozumienia praktyczności skali Beauforta i tłumaczy sukces, w jaki pomysł zbudowania skali w ten sposób odniósł. Jako ilustrację postanowiłem wykorzystać strony ze starego angielskiego podręcznika dla marynarzy. Skala Beauforta. A więc zaczynamy. Stopień zero, czyli cisza. Wiatr poniżej jednego węzła. Morze, powierzchnia idealnie gładka niczym lustro, bez żadnych zmarszczek. A na lądzie liście się nie poruszają, a dym unosi się zupełnie pionowo. Nie odczuwa się jakiegokolwiek powiewu wiatru na twarzy. Po marynarsku taka pogoda nazywa się flauta. Stopień pierwszy. Powiew. Prędkość wiatru od jednego do trzech węzłów. Na morzu pojawiają się bardzo lekkie zmarszczki na powierzchni wody o wysokości maksymalnej do dziesięciu centymetrów. Na lądzie liście zaczynają lekko drżeć. Można wyczuć lekki powiew na twarzy. Dym nieznacznie lekko się odchyla. Stopień drugi, czyli słaby wiatr. Prędkość wiatru od czterech do sześciu węzłów. Na powierzchni wody powstają drobne fale bez piany. Wysokość fal od dwudziestu do trzydziestu centymetrów. Fale mają szklisty wygląd i nie są popękane. Na lądzie liście delikatnie szeleszczą, mogą poruszyć się niewielkie chorągiewki. Z żeglarskiego punktu widzenia taka pogoda nadaje się idealnie do powolnego żeglowania i jest super dla początkujących żeglarzy. Stopień trzeci. Łagodny wiatr. Prędkość wiatru od siedmiu do dziesięciu węzłów. Na morzu małe fale o wysokości od sześćdziesięciu centymetrów do może nawet metra. Szklista powierzchnia fali zaczyna nieco pękać. Sporadycznie gdzieniegdzie może pojawić się rozproszona odrobina białej piany. Na lądzie liście i cienkie gałązki zaczynają się poruszać. Flaga łagodnie powiewa. Czuć wyraźnie wiatr. Stopień czwarty, czyli umiarkowany wiatr. Prędkość wiatru od jedenastu do szesnastu węzłów. Na morzu powstają małe fale coraz częściej z pianą na grzbietach, z angielskiego zwane white horses, czyli białe konie. Fale wyraźnie się wydłużają, ich wysokość wynosi już jeden metr do półtora metra. Na lądzie poruszają się gałęzie, zawieszone przedmioty zaczynają drgać. Jest to świetna pogoda do żeglowania, ale dla osób raczej już zaznajomionych z tym sportem. Stopień piąty. Dość silny wiatr. Prędkość wiatru od siedemnastu do dwudziestu jeden węzłów.
Na morzu pojawiają się średnie fale o wysokości od dwóch do dwóch i pół metra. Pojawiają się liczne białe grzbiety fal, czyli white horses. Z grzbietów fal porywane są pierwsze odrobinki wody. Na lądzie wyraźnie kołyszą się krzewy, unoszą się luźne papiery, z wiatrem porywany jest piasek. Czuć wyraźny, mocniejszy opór przy chodzeniu pod wiatr. Stopień szósty, czyli silny wiatr. Prędkość wiatru od dwudziestu dwóch do dwudziestu siedmiu węzłów. Na morzu pojawiają się większe fale o wysokości od trzech do czterech metrów. Ich szczyty wszędzie przyozdabia wyraźnie biała piana morska. Na lądzie poruszają się większe gałęzie. Silny wiatr sprawia trudność w rozmowie i komunikacji. Niezamocowane przedmioty mogą zacząć się przewracać. Stopień siódmy. Bardzo silny wiatr. Prędkość to już dwadzieścia osiem do trzydziestu trzech węzłów. Na morzu duże fale, morze zaczyna się pienić. Wysokość fal wynosi od czterech do pięciu i pół metra. Porywane drobinki wody od załamujących się fal tworzą na powierzchni wody charakterystycznie długie białe pasy piany wzdłuż kierunku wiania wiatru. Na lądzie drzewa wyraźnie się kołyszą. Występuje wyraźna trudność w poruszaniu się pod wiatr pieszo. Taki wiatr może być już niebezpieczny dla lekkich konstrukcji i żaglówek. Stopień ósmy. Sztorm. Wiatr o sile trzydziestu czterech do czterdziestu węzłów. Na morzu pojawiają się wysokie fale mocno pokryte pianą. Wysokość fal od pięciu i pół metra do siedmiu i pół metra. Piana tworzy bardzo wyraźne smugi na wodzie wzdłuż kierunku wiania wiatru. Pojawiają się szkwały. Taki wiatr robi się już niebezpieczny dla żeglugi. Na lądzie mogą być łamane gałęzie drzew. Zdecydowana trudność w poruszaniu się. Możliwe jest uszkodzenie dachu. Stopień dziewiąty. Silny sztorm. Prędkość wiatru od czterdziestu jeden do czterdziestu siedmiu węzłów. Na morzu fale dochodzą do wysokości siedmiu, a nawet dziesięciu metrów. Fale praktycznie cały czas się załamują i rozbryzgują na dużą wysokość. Zaczyna mieć to wpływ na widoczność. Taka pogoda to poważne zagrożenie dla bezpieczeństwa. Statki w zasadzie już nie mogą normalnie żeglować. Konieczne jest sztormowanie, czyli innymi słowy walka na otwartym morzu o przetrwanie. Na lądzie drzewa mogą zostać wyrwane lub połamane. Możliwe są poważne uszkodzenia dachów. Stopień dziesiąty. Bardzo silny sztorm. Prędkość wiatru czterdzieści osiem do pięćdziesięciu pięciu węzłów. Na morzu są potężne fale niemal całkowicie pokryte białą pianą. Prawie cała powierzchnia wody jest biała od piany. Widoczność ulega poważnemu ograniczeniu. Na lądzie mogą powstać duże zniszczenia. Dachy zrywają się, drzewa łamią lub są nawet wyrywane z korzeniami. Jest to stan zagrożenia, alarmowe warunki pogodowe.
Stopień jedenasty. Jest to gwałtowny sztorm. Prędkość wiatru wynosi pięćdziesiąt sześć do sześćdziesięciu trzech węzłów. Jest to zjawisko rzadkie, powstaje w wyniku tworzenia się bardzo głębokich niży. Na morzu powstają ekstremalne wysokie fale o wysokości od jedenastu i pół do szesnastu metrów. Morze praktycznie całkowicie pokryte długimi smugami piany. Całe fragmenty piany są porywane przez wiatr. Nawet w miarę duże statki mogą mieć problemy z manewrowaniem. Na lądzie powstają ogromne szkody materialne. Takie warunki powodują niebezpieczeństwo dla życia. Stopień dwunasty. Jest to huragan. Prędkość wiatru powyżej sześćdziesięciu czterech węzłów. Wiatr o takiej sile występuje w trakcie huraganów, tajfunów i cyklonów tropikalnych. Prawdziwa katastrofa. Wysokość fal przekracza czternaście metrów. Takie fale zalewają statki. Nawet średniej wielkości statki mogą być uszkodzone czy nawet przewrócone. Powietrze jest pełne pyłu wodnego, nie da się oddychać. Powierzchnia morza kompletnie biała, widzialność praktycznie zerowa. Na lądzie powstają katastrofalne zniszczenia. Dachy zrywają się całkowicie, budynki się zawalają. Tragedia i dramat dla mieszkańców. Niestety często jest wiele ofiar. Podsumowanie. Pan Beaufort był prekursorem stosowania nauki w tak bardzo uzależnionym od doświadczenia i praktyki marynarskim świecie. Jego skala pozostaje z nami do dziś, co świadczy o tym, jak bardzo jest praktyczna i potrzebna. Skalę Beauforta stosuje się nadal na określanie warunków pogodowych lub prognoz pogody, choć coraz częściej zamiast skali Beauforta podaje się po prostu prędkość wiatru w węzłach. Już na sam koniec opowiem Wam o najgorszej pogodzie, z jaką prawie miałem do czynienia. Był to solidny sztorm, taki, który zdarza się raz tylko na kilka lat. Pewnego razu przyszedł sobie taki właśnie sztorm z Atlantyku na północną część Morza Północnego. Wiatr prognozowany był chyba na ponad sto węzłów. Fale miały dochodzić do dwudziestu lub dwudziestu dwóch metrów. Wszystkie statki uciekły, nawet platformy wiertnicze zostały ewakuowane. Nie było mi dane zobaczyć takiej pogody na własne oczy. Dostaliśmy polecenie schować się naszym statkiem w jakiejś zatoczce i przeczekać najgorszy moment. Oczywiście skorzystałem skwapliwie z tej okazji. I bardzo dobrze. Pewnie i tak nawet bez takiej instrukcji gdzieś byśmy się schowali. Mam nadzieję, że zaciekawił Was ten film. Jeśli tak, to dajcie szpona w górę i subskrybujcie kanał, aby nie przegapić nowych filmów o tematyce morskiej i okołomorskiej. Piszcie komentarze, czytam je wszystkie, staram się odpisywać w miarę możliwości. Bardzo cenię sobie kontakt z Wami. Czasami komentarze potrafią wnieść dużo do filmu.
A tymczasem trzymajcie się wiatru, najlepiej takiego nie za silnego. Ahoj!